Podesłaliście mi wideo, gdzie Saleta w wywiadzie u Kostyry no, przejechał się po Albercie Sosnowskim, no, kpiąc z niego, drwiąc, e, szydząc, że stoczył tą walkę dwóch na jednego. Saleta chciał się w tym, w tej rozmowie pokazać jako taki zdeklarowany przeciwnik tam freak fightów, tego, że mm, e, sportowcy po karierze, e, tacy wybitni sportowcy utytułowani, że idą do freak fightów, że, że, on, że on tym gardzi de facto, no, no parafrazuję oczywiście. Zrozum, jeżeli tego nie rozumiesz, że to ty zainicjowałeś freak fighty w Polsce. Obok Mariusza Pudzianowskiego i mnie, cesarza. A skąd ty myślisz, że tytuł cesarza u mnie? I właśnie stąd, że byłem tym pierwszym obok ciebie i obok Pudziana. Więc naprawdę wyśmiewanie się z Alberta, który być może przez te freak fighty ułoży sobie przyszłość na sportowej emeryturze, gdy już jest dawno po karierze sportowej, dzisiaj bawi się tym wszystkim. Po prostu się tym wszystkim bawi. Twoje słowa są naprawdę niegodziwe. Bo jak już tak bardzo chciałeś, jesteś taki na anty, na nie, to, to trzeba było już tego nie komentować. Tym bardziej, jeżeli samemu się freak fighty w Polsce rozpoczynało, a ty je rozpoczynałeś. Pomimo, że to była organizacja K S W, bo tym argumentem się chciałeś zasłonić. Organizacja K S W pierwsza zrobiła freak fighty w Polsce. Mój z Pudzianowskim. A drugi freak fight w Polsce to był mój w walce z tobą, gdzie cię zlałem do wiwatu i powinieneś do dzisiaj panu sędziemu podziękować, że nie zrobiłem z ciebie mokrej plamy, że mnie z ciebie ściągnął. Tyle ode mnie.